In a New York minute, everything can change. New York minute.
Witamy Was w kolejnej relacji. Tym razem otwieramy box o nazwie Panini Marquee. Jest to box z sezonu 12-13, a więc z minionego sezonu. Zobaczmy sobie szybko, jaka jest specyfikacja tego produktu. 20 paczek w boksie, 8 kart w paczce. Tak wygląda ten produkt. Co mamy gwarantowane? Gwarantowane są 3 karty z autografem na box. Tak wyglądają te karty. I tutaj zerknijmy sobie, jakie karty możemy trafić. Tu oczywiście karty base, zaraz wszystko będzie widać bardzo dokładnie na filmie. Karty rookie, die cuty, inserty Stars of the Night, inserty Slam Dunk. Bardzo fajnie wykonane te karty. Za chwileczkę, jak będziemy otwierać produkt, będzie lepiej widać. To jest na razie taki zwiastun dostępny u nas w sklepie. I tutaj już karty z autografem widzimy Kevin Durant, Vince Carter. Naprawdę fajne, fajne nazwiska można tutaj trafić. Gary Payton, Phil Jackson to bardzo rzadko spotykana karta z autografem trenerów. Tu jest również Pat Riley, a także legendy Scottie Pippen, Kareem Abdul-Jabbar. Oczywiście paczka Kobe Anthology w boksie. Będziemy go właśnie w tej chwili otwierać. Panini Marquee, tak wygląda box. Oczywiście hologram NBA, Kobe na okładce. Bardzo ciężki, solidny box. Prezentuje się naprawdę okazale. 20 paczek, 8 kart w paczce. I zaczynamy relację z tego boksa. Ok. Folia oczywiście, boksy fabrycznie zapakowane, zamknięte. I tak prezentuje się ten produkt. Zaraz zobaczycie, jakie grube są tutaj karty, jakie grube paczki. Naprawdę jest to Kobe Anthology. Odkładamy na razie na bok. I zaczynamy. Tak wygląda paczka. Naprawdę gruba w porównaniu do innych serii. I same karty base tutaj są nieporównywalnie grubsze od standardowych kart dostępnych w innych produktach. Zobaczcie, tak one wyglądają. Są w pełni Hologramowe, można powiedzieć. Błyszczące, mieniące się karty, bardzo grube, jak cienki Game Used tak naprawdę. Takiej grubości są te karty. I zaczynamy. Gerald Wallace, to są karty base, oczywiście tak wygląda seria base. I tu już pierwsza karta rookie Tristan Thompson, Cleveland Cavaliers. To jest karta wykonana z plexi. Jest ona plastikowa, przeźroczysty napis rookie. Także jest to właśnie taki wyjątek w tej serii. Są dostępne karty plexi, bardzo fajne. I nie tylko serię rookie, również innych zawodników możemy tu trafić plexi. Kolejna karta rookie, Markieff Morris, tym razem już normalna. I insert od razu w pierwszej paczce James Harden, Stars of the Night, czyli z tej serii, którą przed chwilą właśnie w zwiastunie oglądaliśmy, co możemy trafić. James Harden, Stars of the Night, insert, czyli w pierwszej paczce już mamy dwie karty rookie i insert. Całkiem nieźle. Ricky Rubio, do tego Tim Duncan, Andrzej Kirilenko i Andrea Bargnani. Tak wygląda pierwsza paczka. Paczek mamy 20. 3 hity gwarantowane, 3 karty z autografem. Nie ma w tej serii, zdaje się, że nie ma w tej serii kart jersey. Ersan Ilyasova. Drugą kartą jest bardzo fajna karta rookie <clears throat> Lance Thomas. I to jest karta imitująca strukturę skóry. Naprawdę bardzo rzadko te karty się trafiają i są bardzo efektowne. Nie do końca widać to <clears throat> na wideo, natomiast one są naprawdę fajnie wykonane. Iman Shumpert, kolejna karta rookie i to jest tak zwana karta wycinana, natomiast nie wiem, dobrze widać, tutaj ten napis rookie jest w całości wycięty i tak ona wygląda. Karta rookie Iman Shumpert. Także naprawdę bardzo dużo kart rookies. Tutaj Legends, to jest karta base, natomiast oznaczona jako Legend. I tutaj zawodników <clears throat> starszych: Calvin Murphy, Ed Davis, Steph Curry, DeMarcus Cousins i Marcin Gortat. Marcin Gortat, karta base. Oczywiście również autografy Marcina Gortata tutaj w tej serii są do trafienia. Także jedziemy dalej. Kolejna paczka. Kolejna paczka. Paul Millsap. I tutaj kolejna karta rookie, kolejna jakby seria kart rookie. Bardzo, bardzo efektownie wykonana.
Nie wiem, czy dobrze to wszystko widać tutaj na wideo, natomiast one naprawdę pięknie się mienią, bardzo ładne karty. I to jest Bismack Biyombo. I jeszcze jeden Tobias Harris, wycinany rookie card. I mamy pierwszy autograf, rookie Shelvin Mack, Washington Wizards. Shelvin Mack, Washington Wizards. Pierwsza karta z autografem, nielimitowana. Tyreke Evans, Andrew Bynum, Thaddeus Young i Tyson Chandler do tego. A więc mamy pierwszy hit, pierwszy z hitów. Jeszcze dwa przed nami. Zobaczymy, co nam się trafi. Rajon Rondo zaczyna. Rookie Plexi, Mirza Teletovic, Brooklyn Nets, Will Barton rookie, Slam Dunk Legends, Larry Nance. To jest seria insertów. One się jakoś specjalnie nazywają, natomiast ta nazwa jest gdzieś tutaj podana, zdaje się, na boksie. Czy nie? Gdzieś z tyłu tutaj jest cała specyfikacja. 540 card base set, including 100 commons, czyli 100 kart podstawowych base, 50 legend, 80 rookies, Swirlorama te karty się nazywają. Właśnie takie pokręcone, mieniące się, bardzo ładne, efektowne karty. I Larry Nance, Slam Dunk Legends. Taki insert trafiamy. Manu Ginobili do tego, Carlos Boozer, Kevin Martin i James Harden. James Broda Harden do tego. Następna paczka przed nami i otwieramy. Otwieramy JJ Redick, Jordan Hamilton Rookie. Kolejny Lavoy Allen 76ers, wycinany rookie. Kevin McHale, Legend, Paul George, Andre Iguodala, Deron Williams i Hedo Turkoglu. Naprawdę jest to efektowny produkt. Masa, jak widzicie, kart rookies. Również tutaj Kyrie Irving, również Anthony Davis, Amari Stoudemire jako pierwszy, Tristan Thompson rookie, kolejny rookie Ivan Johnson i to już jest karta, <clears throat> która się nazywa All Rookie, natomiast ona nie jest kartą oczywiście pierwszoroczniaka. Jest to Kareem Abdul-Jabbar i to jest <clears throat> podseria, która tylko się nazywa All Rookie.
<clears throat> Natomiast z rookie card nie ma to nic wspólnego. Po prostu jest to karta gwiazdy lub legendy NBA upamiętniająca pierwszy sezon tego zawodnika. Kareem Abdul-Jabbar, również wycinana karta. Do tego Grant Hill, Chris Paul, Eric Gordon i Kevin Garnett. No set base tutaj musi być naprawdę efektowny, jeżeli chodzi o skompletowanie całego, bo karty są naprawdę piękne. Carl Landry, Andrew Nicholson, rookie Plexi card, czyli karta wykonana w całości z plexi. Derrick Williams, kolejny rookie. Chyba tutaj dwie karty rookie na paczkę, tak z tego co widzimy, wypadają. Bill Russell, karta Legend. Dwyane Wade, Jason Terry i Gordon Hayward oraz Louis Williams. Takie zestawienie. Kolejna paczuszka, także chyba dwie karty rookie są w każdej paczuszce. Zobaczymy, czy to się potwierdzi również w tej. Daequan Cook. Chyba tak. Brandon Knight, Plexi Rookie oraz Marquis Teague Rookie i insert Stars of the Night Russell Westbrook. Czyli mamy już Russella Westbrooka i mamy Jamesa Hardena z tej serii Stars of the Night. Do tego Pau Gasol, Luol Deng, Joakim Noah i Kevin Durant zamyka tę paczkę. Bardzo ładna karta w stroju Thunder, Kevin Durant. Kolejna paczka przed nami. Jeszcze dwa autografy do trafienia w tym boksie. DeAndre Jordan, Gustavo Ayon, Rookie Card Orlando Magic, Kawhi Leonard, kolejna rookie card wycinana oraz James Worthy Champions. Tak jak mówiłem, również nie tylko karty rookie Plexi, a także inni zawodnicy, również legendy, a także aktualne gwiazdy podseria Champions. Ten napis jest przeźroczysty, natomiast reszta karty wykonana jest z plexi. No, efektowna seria, bardzo ładna. Do tego Evan Turner, Danny Green, Goran Dragic i Wesley Matthews. Kolejna paczka już za nami. I niedługo zbliżamy się do połowy boksa. Połowa boksa będzie Już otwarta. Na razie jeden autograf. Shelvin Mack, no bez rewelacji. Mógł być to oczywiście na przykład Kyrie Irving czy Anthony Davis, bo to jest karta rookie. No niestety nie mieliśmy tego szczęścia. Danny Granger otwiera i tutaj fajny rookie Michael Kidd Gilchrist, rookie Plexi. MarShon Brooks do tego. O, i mamy piękną kartę. Mamy piękną kartę Rivals, LeBron James, Carmelo Anthony. Rookie Rivals to jest naprawdę piękna karta i bardzo wartościowa, znaczy bardzo wartościowa, no na tyle, na ile wartościowe są inserty, natomiast kilkanaście dolarów na pewno ta karta ma wartość Beckett, czyli wartość cennikową. Jak mówiłem już, imitacja skóry jest strukturą tej karty i Rookie Rivals, czyli zawsze z dwóch stron są tutaj zaprezentowani zawodnicy z każdego klasu draftowego. Tutaj akurat draft 2003-2004 i oczywiście dwóch najlepszych zawodników z tego draftu, Carmelo Anthony i LeBron James. Także piękna karta, na pewno jeden z hitów tego boksa. Dirk Nowitzki, do tego OJ Mayo, Marc Gasol, Chris Bosh i Danny Granger. Z tej serii też trafiliśmy już kiedyś, był Magic Johnson i Larry Bird, także też, jeśli dobrze pamiętam, mogę się tutaj mylić w tym przypadku, ale prawdopodobnie taka karta również jest. Ok, następna paczka. Nenej, Rookie Greg Stiemsma, Rookie Plexi, Kyrie Irving, o, to pięknie i mamy autograf pod spodem, ale tu jest najpierw Kyrie Irving, rookie, właśnie z tej serii Swallorama. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ciężka, skomplikowana nazwa niewiadomego pochodzenia, natomiast karta rzeczywiście bardzo, bardzo ładna. No i rookie Kyrie Irvinga to na pewno jest fajna karta. Ogólnie bardzo drogie są karty Irvinga, zwłaszcza te rookie, i poszukiwane wśród jego kolekcjonerów. Także jeszcze raz rookie Kyrie Irving. I mamy autograf Enes Kanter. Rookie. Kolejny autograf rookie Enes Kanter, Utah Jazz. Enes Kanter. Greg Monroe, Ben Gordon, JJ Hickson i Ty Lawson. No zobaczymy, jaki będzie trzeci autograf. Miejmy nadzieję, że to już nie będzie rookie, że to już będzie coś, jakiś zawodnik z aktualnych Może gwiazd ligi. Zobaczymy. Daniel Gibson. Kolejna karta leather tak zwana. Charles Jenkins, rookie. Malcolm Lee, rookie. Legends, Glenn Robinson, Joe Johnson, Josh Smith, Jason Kidd i Ryan Anderson. Jeszcze jeden autograf do znalezienia w tych paczkach. No, na pewno cieszy nas ten duo LeBron James i Carmelo Anthony. To piękna karta. Autografy na razie nie są powalające, natomiast oba są to autografy rookie. Emeka Okafor, Miles Plumlee rookie, wycinany. Do tego Chandler Parsons rookie, Drażen Petrovic, nieżyjący już zawodnik spod serii Legends, Carmelo Anthony, do tego David Lee, DeRozan i John Wall. John Wall. Kolejna paczuszka. Jak widzicie, jest sporo otwierania w tym produkcie. 20 paczek po 8 kart w każdej. Brandon Jennings otwiera tę paczkę. Ivan Johnson, rookie Plexi, Jimmer Fredette, rookie i Slam Dunk Legend Dominique Wilkins. Swallorama Dominique Wilkins. Piękna karta. Darren Collison, Serge Ibaka, David West i Tony Parker zamykają tę paczkę. Zostało nam już niewiele paczek do końca. No i gdzieś tutaj jeszcze jeden autograf na nas czeka. Dwight Howard, Norris Cole, Rookie Plexi, Greg Stiemsma, Rookie, Legends, Hakeem Olajuwon, Luc Mbah a Moute, Base, Derrick Rose, Base, LeBron James i Rudy Gay. No tutaj naprawdę fajne karty base, fajni zawodnicy. LeBron James, Derrick Rose. Niezłe zestawienie zawodników w tej paczce. No i przydałby się jeszcze jakiś dobry autograf. Oczywiście nie zawsze możemy mieć to szczęście i trafiać super karty. Steve Nash, Josh Shelby, rookie, wycinany. Jimmy Butler, Chicago Bulls, rookie card, karta Champions, Plexi, Hakeem Olajuwon, Hakeem the Dream. Do tego Kevin Love, Ray Allen, Al Horford i Kobe Bryant. Kobe Bryant. Ok, no zostały nam 4 paczki do końca.
Także los szykuje nam autograf na sam koniec. Zdaje się. Andrew Bogut otwiera tę paczkę. Tyler Zeller, Rookie Plexi. Lance Thomas, Rookie. Amar'e Stoudemire, All Rookie Insert. Amar'e Stoudemire, All Rookie. Do tego Base'y, Jeremy Lin, Luis Scola, Aldridge, Stuckey, Bogut. Trzy paczki do końca. Z niecierpliwością wypatrujemy autografu, ostatniego autografu. W tym boksie Charlie Villanueva, Charles Jenkins, Rookie Die Cut, Brandon Knight i mamy Redemption. Brandon Knight, Rookie, Paul Pierce, Al Jefferson, JaVale McGee i Travis Outlaw. Otworzymy jeszcze te dwie paczki Redemption, zostawimy na koniec. Tutaj widzimy, jest Redemption. No i to zapewne jest autograf, także no niestety najsłabsza z opcji, bo chcielibyśmy Wam pokazać ten trzeci autograf. Niestety nie jest nam to dane, jest to karta Redemption. Jan Vesely, rookie, wycinany, DeAndre Liggins, rookie, Stars of the Night, Jeremy Lin. Trzecia karta z tego setu, Zach Randolph, Varejao, Aminu i Steph Jackson. Ostatnia z paczek Panini Marquee 2012-2013. Tyrus Thomas, Chandler Parsons Rookie, Plexi, Kemba Walker Rookie, Legends Julius Erving, Vince Carter, Roy Hibbert, Blake Griffin i Brook Lopez. I teraz, no, ach, Quincy Acy. Quincy Acy. I autograf na koniec. No niestety nie mamy szczęścia tym razem. Autograf to Quincy Acy Rookie Signature numer 88. Karta zdrapka Redemption. A więc no co do autografów, to mamy ogromnego pecha, można powiedzieć, w tym boksie, bo trafiliśmy trzy karty z autografem Rookie, z czego jedna Redemption. Także no niestety, niestety nie jest to to, co chcielibyśmy tutaj w tym boksie trafić. Shelvin Mack i Enes Kanter, obie karty są rookie. Autografy nielimitowane.
Na stickerach, no. Seria naprawdę jest bardzo ładna. Jak widzicie, tutaj same karty rookie, w każdej paczce dwie karty rookie. Pięknie one wyglądają, są karty plexi, są karty die cut wycinane, tak jak tutaj widzimy wycinaną kartę. Są inserty wycinane die cut all rookie, Amar'e Stoudemire, tutaj również ten Swalorama rookie, są karty Champions na plexi, tak jak tutaj. Są piękne inserty Slam Dunk Legends. Tu mamy Dominique Wilkins. Naprawdę ładna karta. Natomiast no, fajne są też inserty Stars of the Night. Trafiliśmy trzy. James Harden, Jeremy Lin i jeszcze ktoś był z tej serii. W tej chwili nie widzę tej karty. James Harden, Jeremy Lin. Natomiast jeśli chodzi o również te karty leather, czyli na imitacji skóry, no to jest właściwie hit tego boksa. LeBron James i Carmelo Anthony Rookie Rivals. To jest naprawdę ładna karta. Tutaj nie widać dobrze w materiale wideo struktury tej karty. Ona jest naprawdę no, taka imitująca skórę. No jest to ładna karta, fajny insert, wartościowy insert. Na pewno, więc jeżeli chodzi o ten podset, jest to najlepsza karta z tego podsetu. LeBron James i Carmelo Anthony. Natomiast no, jeśli chodzi o autografy, to my niestety tym razem nie mieliśmy szczęścia. Quincy Acy Redemption, do tego Shelvin Mack Rookie, Enes Kanter Rookie, czyli trzy autografy rookie. Natomiast otwierania było naprawdę sporo, jak widzicie. Karty są naprawdę ładne, grube, duże paczki, grube paczki. Można trafić tutaj świetne karty. Także no, polecamy tę serię, mimo tego, że no, u nas akurat w autografy nie obrodziło. Natomiast jak widzicie, jeżeli chodzi o zestawienie całego produktu, całej serii, to wygląda to imponująco. Set base, każda karta jest oczywiście taka odblaskowa, no, prezentują się wyśmienicie te karty i warto również sobie zebrać taki secik base z serii Panini Marquee.
No a autografy, ciężko tu powiedzieć. Dostaliśmy informację od jednego z klientów, że trafił właśnie w tym produkcie autograf rookie Kyrie Irvinga i to jest karta z przedziału 150-170 dolarów, czyli o wartości przekraczającej 500 zł za kartę. Oczywiście każdy ma taką szansę, no my akurat trafiliśmy nieco słabszych graczy tym razem, Shelvin Mackey, Enes Kanter, to nie są jakieś wielkie nazwiska oraz Quincy Acy, ale no taki jest urok tego hobby. Nie w każdym boksie mogą być autografy Kobiego czy Duranta czy Kyrie Irvinga, natomiast sam produkt jest na pewno godny polecenia, jest ciekawy, przede wszystkim jest bardzo ładny, dużo kart rookie, dużo insertów i piękne base, także polecamy serdecznie. Znajdziecie zarówno boksy, jak i paczki w naszym sklepie www.hoops.pl. Polecamy serdecznie, zapraszamy i do następnej relacji. Pozdrowienia i trzymajcie się, hej!